Wiele zabytków można podziwiać w Braszowie, mieście założonym przez Krzyżaków w roku tysiąc dwieście jedenastym. Jak to było z tymi Krzyżakami na terenie dzisiejszej Rumunii, opowiem przy okazji innego odcinka Historii z brodą. Wróćmy do zabytku nieruchomego znajdującego się przy rynku Starego Miasta. Czarny Kościół, bo to o nim dzisiaj mowa, to budowla wzniesiona w latach tysiąc trzysta osiemdziesiąt trzy do tysiąc czterysta siedemdziesiąt siedem, czyli niecałe sto lat. Początkowo w kościele odbywały się nabożeństwa rzymskokatolickie, jednak wskutek mocnego wpływu protestantyzmu na mieszkańców Siedmiogrodu w tysiąc pięćset czterdziestym drugim roku odprawiono pierwsze nabożeństwo ewangelicko-luterańskie. Wielki pożar w mieście z tysiąc sześćset osiemdziesiątego dziewiątego roku ogarnął także kościół parafialny. Od tego czasu poczerniałe od dymu ruiny nazywane są Czarnym Kościołem. Co ciekawe, przy odbudowie kościoła brali udział rzemieślnicy z Gdańska jako specjaliści od sklepień. Wśród zabytków wewnątrz kościoła warto wymienić chrzcielnicę w całości odlaną z brązu, datowaną na rok tysiąc czterysta siedemdziesiąty drugi. Mamy organy z pierwszej połowy dziewiętnastego wieku posiadające około czterech tysięcy piszczałek, będąc tym samym największymi na terenie Siedmiogrodu. I na koniec ciekawostka, creme de la creme, kolekcja stu dziesięciu orientalnych tureckich dywanów datowanych na piętnasty i szesnasty wiek.